Cześć, ja jestem Lukk, dzisiaj pokażę Wam chłodzenie wodne Masterliquid ML240 Illusion od Cooler Mastera. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na przodzie pudełka mamy render chłodzenia z włączonym podświetleniem, informacje o modelu i zastosowanych tutaj wiatrakach. Dodatkowo w prawym górnym rogu mamy wypisane systemy, które współpracują z zastosowanym tutaj podświetleniem RGB. Z boku mamy informacje o kontrolerze do sterowania podświetleniem z poziomu aplikacji, o zastosowaniu wiatraków MasterFan 120 Halo i o dwukomorowej pompie trzeciej generacji. Z tyłu mamy krótki opis w kilku językach. Z prawej strony mamy specyfikację chłodzenia, a więc otwórzmy je. Na samym początku mamy instrukcję obsługi, kontroler ARGB, dwa wentylatory 120 mm, pastę termoprzewodzącą, akcesoria potrzebne do wielu socketów oraz samo chłodzenie. Recenzja. Montaż chłodzenia przebiega bez większych trudności. Przykręcamy wentylatory do chłodnicy. Następnie w zależności od socketu postępujemy zgodnie z instrukcją. W moim przypadku wystarczyło przykręcić do pompy dwa elementy, przykręcić chłodzenie do obudowy, nałożyć pastę termoprzewodzącą na procesor, oderwać folię z pompy i ją przykręcić. Później została nam zabawa z odpowiednim podpięciem wszystkich przewodów. Na szczęście w instrukcji jest to dobrze wyjaśnione. Z serii Illusion producent wypuścił trzy modele, a mianowicie ML360, ML240 w czarnym kolorze oraz ML240 w białej wersji. Dzięki 12 adresowalnym diodom LED RGB, zintegrowanym z całkowicie nową przezroczystą pompą, opcje kolorów można dostosować pod siebie. Producent wykorzystał tutaj nową dwukomorową pompę trzeciej generacji, która dzięki ulepszonej konstrukcji wewnętrznego wirnika i obudowy ma zwiększyć wydajność przy jednoczesnym obniżeniu poziomu hałasu. Na chłodnicy natomiast poszerzono kanały wodne w celu zwiększenia powierzchni chłodzenia. Rozmiar chłodnicy to 240 mm. Jej wymiary to 277 na 120 na 27 mm. Mamy tutaj dwa 120 mm wentylatory MasterFan Halo o maksymalnej prędkości 1800 obrotów na minutę, maksymalnym przepływie powietrza 47,2 CFM i głośności na poziomie 30 dB. Na rogach zostały umieszczone gumowe nakładki, które mają niwelować ewentualne drgania całości. Producent deklaruje, że wentylatory powinny wytrzymać 160 godzin pracy. Wentylatory mają adresowalne podświetlenie z podwójną pętlą z 24 indywidualnymi diodami LED ARGB, w pełni konfigurowalne za pomocą oprogramowania Master Plus lub programu kompatybilnej płyty głównej. Teraz widzicie wszystkie tryby podświetlenia.
Temperatura procesora po ponadgodzinnym stres teście na Ryzenie 5 3600 jest dobra. Uzyskałem tutaj 70,6 stopnia Celsjusza. Jest to prawie o 2 stopnie mniej niż na chłodzeniu Master Liquid Light 240. Podsumowując, chłodzenie dobrze radzi sobie z temperaturami. Pięknie zdobi wnętrze naszego komputera, światło jest dobrze rozproszone, dzięki czemu nie widać pojedynczych źródeł LEDów. Dodatkowo chłodzenie ma świetną kulturę pracy, jednak moim zdaniem około 500 zł za 240 mm to delikatnie za dużo. Ogólna ocena tego chłodzenia to 9 na 10. Plusy: wygląd, podświetlenie, kultura pracy, kontroler w zestawie. Minusy: cena.
To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!